Pa jak lecę.
Nie dam tego misia, dostałem go od Basi.
Od razu gra startuje, pamiętajcie.
Dobra, lecimy i zaczynamy ze szmaciarzami. Krinzeków widzę, że został na obronie. Podań. Jakie dzikie skoki!
Gdzie jest ta piłka? A tu...
No, ten.
Nie możemy dać tym gałganom wygrać.
Dyzio!
Nie!
Jak widzowie przegracie, to kupujecie suba u mnie i u MaYniiego.
Dobra, nie, ja mogę kupić, u MaYniiego już dawno dałem suba na YouTubie, ale u ciebie mogę kupić, jak najbardziej.
I u Krinzeku.
A u mnie?
U ciebie? Chyba cię coś boli.
Chyba ktoś chce bana.
Ej, bo tak.
Co tu się dzieje?
Dawaj! Dawaj,
Załatwić ci takiego? No dobra, mi się coś pomyślimy.
Tak w ogóle polecam wyłączyć V-Sync. Ten cały.
Co?
V-Sync, czy jak to się mówi. W ustawieniach, to więcej FPS-ów jest.
Czy wy możecie ze mną grać, człowieki?
Ej, da radę jakoś.
Bardoszkiem nie da rady.
Dobra, mamy to.
Dobra, nice, dawaj.
Nie ma.
Jak byłeś sam Gremlin, to było łatwiej. Jak byłeś sam Gremlin, to było łatwiej, wiesz?
No. No, strzelaj!
No nie!
No nie! Lucyfer, mówię na bramkę i...
Spoczko mi się.
Gdzie ta piłka?
Mamy ją, mamy. Aj, czemu ty ją zabrałeś, MaYnii?
Dyzio!
Sorry.
Książkami się łatwiej gra.
Ej, zacznijmy po prostu jakoś grać może taktyką, a nie wie, że jak na podwórku wszyscy do piłki.
Nie Taktycznie, Gremlin.
I taka
Mam? Moja? Nie, nie moja, przeleciała nade mną, <laughs> co tu się wydarzyło?
Ja w Rocket League grałem, no to...
Sorry, czat, że was trochę olewam.
No! Lucyfer, obroń to!
Czekaj, bo ja tu fokus. Dużą.
Ej, no nie!
Ona...
MaYnii! MaYnii, szmaciarzu.
Adaj.
Ty, nie wyzywaj MaYniiego. Bo jeszcze cię usunie. A tego byś nie chciał.
No.
Ale Gremlin może, bo kupił mu tą grę. Jezu!
Tak.
No nie.
Ale nie, no spokojnie.
Nie daję mu przepustki, pamiętaj.
Dawajcie, przerzućcie to na
Ej, bo tu skakać się można przecież.
Można, można.
Dawaj Gremlin.
Można jak najbardziej.
Spacją skaczesz jakby co.
Jeszcze jak?
Taki drugi ruch.
No nie, ja nawet piłki nie dotknąłem.
<laughs> Jak się wryli jeden na drugiego.
Piękne.
Lecę, lecę, lecę. Nie!
Kurwa.
Ej, ale nie! Co to było?
Kresiek, wyjazd.
Nie wyjeżdżaj, jedź gnębić go. Łożesz, ale wybicie. Dobra. Kresku, piłka jest twoja.
No
No nie.
Wybijcie ją! Czekam tu!
Dawaj, MaYnii, dobrze. Nice.
No grę. Nie w tą stronę, grę.
Ja się musiałem cofnąć. No, wybij, wybij!
Nie, zostawił mi mnie pastoszek.
Dobra, oni sobie sami.
Dobra, misia. Ogarniemy ci.
O nie. Nie.
Nie!
Nie!
Dobra, dobrze.
Prawie.
Gremlin.
Ej, no jako Gamma nie możemy sobie pozwolić tutaj na przegraną z jakimiś tam widzami.
To my jesteśmy bociany.
Nie.
Dawajcie, dawajcie. Dobra.
Nie.
Co się stało?
Nie wiem.
Oj, dupa.
Nie ta strona.
Dobrze, że autów nie ma, bo tu byłby co sekundę.
No.
To prawda.
Mamy 0-0. Mordeczki.
No.
Od 5 minut 0-0.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Ja nie wiem, gdzie jest ta piłka, okej?
No, MaYnii ją ma.
MaYnii, strzelisz gola, kupię ci koszulkę z naszego sklepu.
Z Nomadem.
Nie.
Nie, z Krinzekiem.
Ją, różową. Chłopie.
Ten, case'a twojego ci kupi.
Nie, bo on
Nie, bo nie ma mojego
Numer telefonu do Nomada.
No. Właśnie trochę lipa, że jest mały wybór modeli.
A i są na przykład o jeden wyższy niż ten.
Ale to do zestawu dorzucasz jeszcze czapkę, Gremlin. I
Nie, dobrze.
Ale to było bliskie.
Gremlin!
Wywal ją! Wywal!
Lecisz tam, MaYnii.
Nie.
Na środek pola. Podanie. Tak!
Piesiek strzelił, gałgan.
Brawo!
Daj piłkę, daj piłkę.
Krótko z nimi.
Piłkę daj.
Czy oferta jest dalej aktualna?
Tak!
Ej, jak to my zaczynamy? Wy strzeliliście.
No i co?
Właśnie, my.
To trzeba było szybciej dojechać.
Panie sędzio, to jest nie fair. My powinniśmy zacząć, wy strzeliliście.
To nie jest prawdziwa piłka, to...
Ręka!
Jest
Chyba opona.
złamanie zasad piłki.
Dawaj, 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 dawaj. Nie.
Lusterko!
Jak te zasady? Tutaj nie
To jest najpiękniejsze na tym świecie.
Turbo 4 jest.
W konkretnym świecie.
Normalnie.
Co tu się dzieje? Gdzie ta piłka? Gdzie ta piłka?
Bartoszek, dawaj to będziesz kapitanem drużyny.
No nie, ej, on ją ma.
Tak, w ogóle dużo mi to da.
No tak.
Krinzeku, widzę, że chyba ty jednak chcesz tą koszulkę, a nie MaYnii.
Ty moja koszulka.
Lecisz.
O, dobra. Wbili prawie sobie sami do... No, to jest...
Dawaj, Krinzek, Gremlin!
Może w koszykówkę chcecie?
Ale to później, poczekaj.
Patrz! I dupa.
No.
Mordo.
Wepchnijcie ich tam! Boże, który to tak zmarnował sytuację?
Ja.
Gremlin to jak był młody, to 24/7 siedział. Skąd wiem?
<laughs>
No, wybij!
Dobrze. Dawaj,
Dawaj, Gremlin!
dawaj.
No nie!
Ej, no nie! Co to było? Myśmy tam we trzech w to wjechali. I to był chyba błąd.
Nie. Bierz to!
Ta kamera mi tak miesza w oczach, że to jest hit.
No.
Bierz to! Bierz to. Bierz to.
Ej, Gremlin!
Dawaj, dawaj.
No nie, Gremlin!
Na bramkę.
Jest!
Pazdoszek!
No nie.
Piona!
Dobra, teraz muszę zdobyć koszulkę.
To smacznego mi się smacznego.
Chłopie.
Dobrze. Wziąłam chyba.
<laughs>
Wywaliło!
To się nie nazywa... Ej, no Dyzia nawet stąd może wywalić z takiej gry?
Nie, ja już jestem. Ja mam mawka chwilowego.
Ty, to chyba drużyna czerwona lepiej gra jak Dyzia awczy.
Nie, jak strzelił Pazdoszek, to nie awczyłem.
Nie. No nie, ej, panowie.
Co
Dobra, udało się
Trudna jest ta gra, fest.
mnie Gremlin blokujesz, wyjazd. Taka gra?
Ty Krinzeku, ty.
No.
Nie, Krinzeku, daj mi koszulkę.
Dawaj, WTF.
Bierz to!
MaYnii, dawaj MaYnii, proszę.
Nie.
Nie da się.
A to jeśli będzie remis?
Nie, tu chyba nie da remisu. Tylko nie wiem, do ilu się gra.
Do 10, to potem zmniejszę.
Do 10?
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> No to dzięki za miłą grę.
Dobra, to my może do 3 zagrajmy.
Wrócę, chyba ten live będzie trwał do lata, tak mi się wydaje.
<laughs> Do lata. Do lata, do lata, w piłkę będę grał.
Do lata,
La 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 la.
No jak?
Nie, turbo mi już nie działa.
Ej, czym się sprintuje?
Ej, dobra, ja odkryłem
To nie ma turba.
Nie.
czarną magię.
Prawy przycisk myszy, prawy przycisk myszy.
Prawy przycisk.
A.
Tak, też
Trzeba Gremlin było tutorial oglądać, instrukcję chińską.
O nie!
Dobrze!
Brawo!
Mam koszulkę, chłopie.
Dobrze, no. A ja...
Bo ty cheatujesz.
Ej!
Jeszcze tylko musimy wygrać.
Gremlin. To
Gremlin, ja też chcę koszulkę.
Wiem, którą.
O kurde, prawie strzeliłem, widzieliście to?
ja poproszę jeszcze czapkę do zestawu, poproszę jeszcze.
Może jeszcze frytki do tego.
Nie, czapka i koszulka wystarczy.
No,
Ajajajajajajaj.
A mi jakąś koszulkę, to co?
To ma klepę.
Strzelaj, Krinzeku!
Nie ma opcji.
Ja widziałem, jak to wlatuje do bramki, a to się odbiło od słupka.
Chłopie.
Poprzeczki, poprzeczki, poprzeczka, poprzeczka była.
Dyzio! Dyzio! Nie jesteś Dyzio ziomem jednak.
To u mnie to było widać, że wlatuje do bramki, więc PPG.
Nie było innego niku, był zajęty Dyzio.
Ja tam byłem w każdej grze pewnoszek, bo mnie nikt nie zajmuje.
W ogóle MaYnii czat mi sugeruje, że mam ci powiedzieć, że w sprawie tej koszulki to był żart, żeby cię zmotywować.
Kłamczuchu.
Ale...
Samobuja teraz dawaj.
No nie!
Paznoszek, nie masz psychy walnąć samobuja.
No nie, Pazdoszek.
Dobra. <laughs>
Pan proszę, proszę, nie.
Ale wiesz, że ty jesteś w drużynie obok. W sensie, ja...
Dawajcie, dawaj Gremlin.
Nie! Jak ja to zepsułem!
Dawaj! Lecisz!
Prawym.
Dawaj to!
No nie!
O nie! A nie mogę zmienić punktów. Zagramy do 3 i wtedy najwyżej zmienimy tryb.
Dobra.
No to...
Tak!
Dobrze, dobrze.
No i...
Jest!
Ej, jeszcze MaYniemu zaliczyło!
Nie.
Teraz jeszcze mam czapkę w tym zestawie chyba.
No tak.
Nie, teraz ja dostaję koszulkę.
Jak sobie za nią zapłacisz, gnojuchu?
<laughs>
Dawaj Gremlin.
No, w tą piłkę.
Ej, to co tu się dzieje, że
O nie, za wysoko trochę.
tylko chłopaki strzelają gole, a ja...
Po prostu.
Bo ty dziewczyną jesteś.
No właśnie.
Drodzy widzowie, jakbyście się zastanawiali, dlaczego Dyzia ma bana na kanale,
Ja jeszcze...
O!
To jest.
Dyzia, by the way.
No.
Pięknie!
Dobra!
Łatwo z bobami. Bobiksonami.
O, wygraliśmy.
No.
No i pięknie. No i pięknie. Ja w tym momencie kończę odcineczek, który nagrywałem z tego. Jeżeli chcielibyście więcej odcineczków z Ball 3D, to wbijajcie oczywiście do mnie na kanał.
O ty!
Pewnie takie odcinki pojawią się również u MaYniego i u Krinzeku. Ja dziękuję wam za ten odcineczek. Dzięki, trzymajcie się. Siema!